Przywieźli kamyczki. Muszę tymi kamyczkami wysypać tutaj dróżkę do garażu i podłogę w maluchu. Podłogę w garażu pod maluszkiem. Ciężka praca, zwłaszcza że jest trzydzieści stopni ciepła. Duża wilgotność i jak widzicie, leje się ze mnie siurk. Ale co zrobić, jak się ma takie luksusy jak mały Fiacik, to trzeba o niego dbać. Podłoga w garażu wygląda będzie tak. Już w garażu już prawie skończona. Teraz trzeba tylko zrobić tą dróżkę dojazdową. I jakby kilku z was tu przyjechało i pomogło, to bym się wcale nie obraził. A nie żebym ja stary wszystko sam musiał robić. No oczywiście moja córeczka mi dzielnie pomaga, która filmuje teraz i robi miny tam, żebym nie opowiadał bzdur, bo nie sam to robię, bo ona to wszystko ładnie rozgarnia. Trzymajcie się.
Wodę jeszcze masz, czy przynieść jakąś?
Mam wodę. Przyniosłem sobie właśnie. Czy się stoi, czy się leży, dwa tysiące się należy. To był taki slogan robotników P R L-u, że po prostu robotą się nie trzeba przejmować. Robota nie zając nie ucieknie. A, szkoda, że dzisiaj nie jest pochmurny dzień. Tylko dziś jak na złość ani jednej chmurki, jakieś tam pojedyncze baranki. Ach, słoneczko praży, więc chyba sobie ubiorę piękny kapelusik z kapelusz mojej teściowej. Myślę, że mi bardzo do twarzy w nim jest. Nie wiem, jak wy sądzicie, tutaj nie brakuje w komentarzach krytyków tego, jak ja wyglądam i co sobie powinienem zrobić, żeby wyglądać lepiej, ale pewnie, jak się domyślacie, ups, zaraz tak, zaraz ten aparat spadnie. Jak się domyślacie, opinie krytyków nie szczególnie mnie przejm-, nie szczególnie się nimi przejmuję.
Ja już jestem w takim wieku, że się nie muszę przejmować tym, czy się komuś moje wąsy podobają albo mój kapelusz. Ważne, że mnie się podoba. A, chyba umrę z gorąca. Trzeba jednak wzorem krajów południowych zrobić przerwę. Ale tu paruwa. Szybko włączyć klimatyzację. Nawet jak mi tu będzie dmuchać do kamery. Bardzo przepraszam za wszystkie szumy, ale nie idzie wytrzymać. A, jedziemy w krzaki. Ciekawe, czy się tu już da przejechać. No chyba, chyba bardzo dobrze. Bardzo dobrze. A skończymy to, jak się skończy upał. Bo słoneczko świeci tak, że nie idzie wytrzymać. Jak to mówią, że nieszczęścia chodzą parami? Mój nowy, moje nowe taczki, no koło im nie odpadło, ja je zdjąłem, ale zdjąłem je dlatego, że, że się dziurka zrobiła.
Więc znowu będę, będę fachowcem od łatania dętek. Wczoraj załatałem dętkę do malucha. Dzisiaj będę łatał dętkę do, do taczek. Najpierw musimy znaleźć dziurę. Dziura jest tu. Ale od wewnętrznej strony dziura się zrobiła od wewnętrznej strony. Odlepimy papierek, przylepimy łatkę. Wygnieciemy wszelkie bąbelki powietrza. Zróbmy to tak, jak się powinno robić. Najpierw załóżmy jedną stronę opony na felgę. Dobra. Teraz załóżmy z tej strony dętkę, zaczynając od zaworka. Teraz dętkę trzeba wsunąć do środka i założyć oponę z drugiej strony. Proszę, jaki jestem fachowiec od opon. Teraz próba generalna, zobaczymy, czy to się da napompować. Idzie, idzie. U, u nas takie upały, że wszystko się rozpływa. Maluszek jest bardzo ładnie zakonserwowany, ale jak widzicie, cała ta konserwacja Wypływa z niego pod wpływem wysokich temperatur. Tu na przykład na masce to chyba, to chyba z tej, z tej maski, ja wiem z czego. Z czego tutaj mu to płynie? No bo, bo to też jest, to też jest lepik jakiś. No to dobrze, że maluszek zakonserwowany, tylko mu to wszystko tu wypłynie. Roztopi się. Teraz tylko, żebym wymyślił, którą stroną, czy to wszystko jedno. Chyba wszystko jedno. Podkładka, zawleczka i taczki jak nowe. A no, bo to są nowe taczki. A, no i po robocie teraz zaczęło padać. Ten deszczyk by mi się przydał podczas pracy. Jak to wygląda? Mamy taką, taką dróżkę mamy teraz do garażu. Znaczy ja mam, a wy ze mną wirtualnie. W garażu już jest też podłoga z kamyczków. Ten kolor, te kamienie są białe jak są suche, jak są mokre to się robią takie ciemniejsze. A ponieważ wjeżdżałem tu maluszkiem parę razy z braku walca, żeby je ugnieść troszkę, a już padało, no to mokre ślady zostały. Ale generalnie rzecz biorąc, bardzo jestem zadowolony z mojej autostrady. Nie będą się błociły koła. Jeszcze to trzeba będzie wyrównać potem, jak się jakieś kolejne porobią. Z czasem to wszystko stwardnieje, ut- utwardzi się. Na razie są jeszcze luźne. No.
Także cała kupa kamieni została zlikwidowana. Można wreszcie odpoczywać do jutra. A jutro do roboty. Tak to jest, takie dwa dni wolnego. Strasznie szybko to zleci. Ups. Strasznie szybko to zleci i, i znowu się trzeba zabrać do pracy. W garażu mała rewolucja, bo właśnie jest generalne porządki. Część rzeczy poszła do komórki, a ja się uciekam, uciekam do mycia i może się uda jeszcze jakiś filmik dzisiaj skleić. Garaż już wysprzątany, to znaczy jeszcze nie do końca, bo tutaj jeszcze będą jakieś szafki. Tutaj projekt mojej żony przygotowuje jakiegoś aslana do kominka, bo będzie przeróbka kominka w domu. Tu półki, które były na tej ścianie, nie wiem czy pamiętacie, powędrowały do komórki. Makramy mojej żony. A ta murzyńska maska na ścianie, jaka tu wisi, została przeze mnie wylicytowana od Franciszkanów, którzy wrócili z misji w Afryce i przywieźli jakąś pogańską maskę, ale maska została poświęcona, ochrzczona i już nie jest pogańska.
Z, także zza wielkiej wody, o tym, że pan Piotr, kierowca wielkiej ciężarówki w domu. Kończy mi się mój weekend, którym powinienem nazywać raczej mid-weekend. Ciężko pracowałem w ogrodzie, wysypując kamienie na drodze do garażu, do garażu maluszka.